Rower jest taki na trudne warunki, a pogoda jest, proszę jaka.
Ale to można na błoto wjechać i po...
Na bagna koło Supraśla, no i będą...
Tam, gdzie Kruka kręcili. Oglądałeś Kruka?
Nie.
Ostro tam się dzieje. Mm, dobry kruk. Tylko wiesz, co ci powiem jeszcze odnośnie Kruka? Tam jest, bo to jest serial kanału Plus, który rozgrywa się na Podlasiu. To wiesz, jak Podlasie jest przedstawiane tutaj przed tymi słuchaczy, przed tymi milionami słuchaczy?
No. Jak?
No generalnie, że u nas to przestępstwa, banderole, papierosy, alkohol i,
No tak.
<laughs> No tak, wszystko się zgadza.
i, i jeszcze panie szeptuszki.
No bo to się zgadza. Alkohol robił w czarnej koło krynek.
Nie, nie...
Nie, pod, nie mów źródeł, ja to wypikam.
Ej, ale naprawdę to jest tak postrzegane, że u nas to jakiś... Za, jak zaświaty.
Yy, fikcyjne faktury V A T-u, towar wyjeżdża, niby wyjeżdża, ale nie wyjeżdża, tylko na vacie się robi karuzela vatowska.
Ty teraz pomyśl, że ludzie nas oglądają.
No i co?
My działamy sto procent legalnie.
Ale to tam ludzie ten...
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie, z tej strony Kamil.
I nie Kamil.
I mieliśmy nagrywać na podwórku. Ja bardzo chciałem, bo już...
Słabo.
Co jest słabego?
Na podwórku.
Ty nie wyglądasz na zdrowego.
No ja chory jestem, że się oblałem tu.
No to czemu chory w robocie?
A gdzie mam być? Bo już ale tak wyzdrowiałem kapkę.
A, rozumiem. Kochani, dzisiaj bardzo fajny, można powiedzieć, o, ale gruby rower.
Na grube lata, grube czasy, gruby rower.
Tak, ale e, wydaje mi się, że na tą chwilę nie kojarzę za bardzo firm, które produkują fatbike'i, bo to jest fatbike, ponieważ tak, Giant miał serię Momentum.
Ale to gruz był.
To nie były dobre, to takie tańsze były.
On kosztował dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć ten rower.
Porównywane do tych fatbike'ów z, z hipermarketów, a to, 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 to nie rower.
Z hipermarketów nie, nie, nie.
Kojarzysz? Spec nie ma.
Spec nie ma już.
Giant z Momentum się wycofał.
Hmm.
Cannondale miał, ale już chyba nie ma.
Ale oni nie mieli takich.
Od covida.
Oni mieli plusy.
A Trek jak w najlepsze walczy. E, są dostępne dwie wersje. Wersja ameleninowa.
I karbonowa. Ja nie wiem, po co to jest nadal.
Oto.
O.
A na przykład Janek Błachowicz jeździ takim.
Kto?
Janek Błachowicz jakby tu przyszedł i powiedział dawaj S-Worksa, to byś dał S-Worksa i powiedział dzień dobry panie Janie.
Kto to jest Janek?
Yy, zawodnik z U F C, Polak, który tam leje wszystkich, znaczy wszystkich. Bardzo dobry jest, no.
Ale on ma takiego elektryka, żeby zrobili.
No ma. Są też takie hib- hybrydy z Chin i tak dalej. Ale jak przygotowywaliśmy się do odcinka, co my wyczytaliśmy o nim? Ponieważ tak, tu mamy raz, że koło dwadzieścia siedem i pół, czyli co by nie mówić, mountain bikingowe, teraz w enduro, mulety, coś tam.
Ta.
Ale o szerokości jakiej?
cztery i siedem.
Ty sam jesteś cztery siedem, ty czytać nie umiesz.
cztery i pół, o, cyferki mi przeskakują.
No, zakochany.
dwadzieścia, ta, dwadzieścia siedem i pół na cztery i pół. Nie wiem, jak ta opona się nazywa, przeczytaj.
Tak? Czyli generalnie Barbegas.
Barbegazi.
A Barbegazi.
A kiedyś jeszcze miało, miał Bontrager oponę Chupacabra.
No, o, Chupacabra to też z Podlasia.
Chupacabra taki stwór.
Wiecie, co to jest Chupacabra? Felcik, pokaż Chupacabrę.
Zobaczymy, czy znajdzie.
E, tak, czyli rower na oponie dwa razy szerszej niżeli normalna, standardowa opona. I teraz y, z ciekawostek kolejnych. Ile tutaj maksymalnie daje się ciśnienia?
Nie wiem.
jeden siedem.
jeden siedem.
Tak, jak do roweru M T B niektórzy wbijają pod trzy, co, co jest niemądre.
Nawet mniej można wbić.
Znaczy to jeden siedem to jest napisane, że to jest high pressure, czyli że ta górna półka.
No, czyli jeden dwa tak na...
Ale i teraz sobie można pomyśleć, dla kogo to jest rower. My mieliśmy przez dłuższy czas w naszej flocie testowej e, fatbike'a. Ja na nim bardzo dużo jeździłem. Ty jeździłeś? I co?
Jeździłem. Pola się bardzo fajnie po korzeniach jechał.
On generalnie jeździ super po takich błotach, śniegach, kałużach, po piachu.
Po piachu, po korzeniach.
Jest to chyba jedyny rower, którym jeździłem, który w piachu w ogóle nim nie rzuca jak rozrzutnikiem.
Ta nie rzuca.
Eee, <clears throat> ale i teraz, jak się przygotowywaliśmy do odcinka, co nam udało się wyczytać? Że oprócz tego, że to jest <clears throat> fat bike, czyli e, no i rower terenowy, no bo grubość opony wskazuje, że jest to teren, to jest to rower jaki?
No. Karbonowy.
Gravel.
A!
Ale już tłumaczę, już tłumaczę, dlaczego gravel. Są otwory na bagażnik. Tutaj pokazuję i objaśniam.
Z przodu tam takie masz jeszcze.
Yy, no tak, na jakiś tam przedni, na sakwę, na coś tam. Tutaj jest dedykowany yy, bagażnik, bagażnik z przodu.
Bagażnik, ale tam...
Mało tego, on ma również dedykowane sakwojaże, takie same, które pasują do checkpointa.
Ale ten bagażnik z przodu, tam mała pizza wejdzie w kartoniku tylko.
Sprawdzałeś?
On nie jest duży.
A mieliśmy też to z roweru jedenaście dwadzieścia.
Były takie, no.
W ogóle też bardzo fajny rower jedenaście dwadzieścia.
No.
Czyli tak naprawdę można rzec, że to rower wyprawowy, ale mam właśnie wrażenie, że to dla takiego Janka Błachowicza Harpagana. Dla takiego...
Ja nadal nie wiem, kto to jest Janek Błach. Wiem, kto to jest Chupacabra, jak wygląda Chupacabra. Wiem, kto to jest Błażuszak. A ostatnio zryło moją banię
Boję się.
Ralph Kamiński, balu Rafała.
Ale generalnie, no bo jak myślisz, kto by kupił taki rower i gdzie nim jeździł?
Ja nie wiem, kto by go kupił.
No tak szczerze, na fazę. Ktoś sobie kupuje jako rower numer, tak jak są kolekcjonerzy samochodów.
Wiem, Arnold Schwarzenegger też ma fata.
No, widzisz, widzisz, Janek Błachowicz.
Pudzianowski mógłby mieć takiego.
O, panie Mariuszu, To tak, formę by się budowało.
Kto jeszcze mógłby mieć?
Ty mógłbyś mieć. Ty stoisz w szeregu z Jankiem Błachowiczem, z Pudzianem i z Arnoldem.
Mógłbym mieć. Tak. Na równi.
Na równi, dokładnie, na równi. Ale jeżeli chodzi o samą specyfikację roweru, może dawaj o tym troszeczkę.
Za napęd odpowiada SRAM Orzeł G X, czyli średnia półka tak naprawdę.
Jest?
Potem mamy X zero, X X jeden.
Tak. Czyli taki S L X, przykładając na Shimano, może troszkę wyżej.
Z tyłu no kaseta w rozpiętości dziesięć pięćdziesiąt dwa, z przodu koronka, wieńce można powiedzieć trzydzieści ząbków.
Więcej. Tak, sama rama jest zbudowana <clears throat> z włókna węglowego z Treka O C L V Mountain, czyli już te takie mocniejsze, ponieważ Trek rozróżnia swoje O C L V na kilka rodzajów.
Mountain, tak napisane.
W rowerach terenowych jest Mountain, czyli włókno, które jest mocniejsze, mniej podatne na uszkodzenia punktowe, kambulców i tak dalej.
Niby na góry. A może to dlatego, że oni ten węgiel może z gór czerpią. I dlatego mountain.
Czyli to taki na polskie węgiel brunatny.
No czyli z południa od nas, no to to by się zgadzało.
No właśnie, no. Tak, e, mamy oczywiście, weź po angielsku jakąś nazwę, Frame Armor,
Armor. Guma armor. O.
czyli na polskie guma osłona. E, z rzeczy ciekawych mamy już w tym rowerze dropera, czyli sobie jak będziemy chcieli zjechać albo do świateł dojechać, tak, tak, to po...
Do świateł dojechać. Ale ja widzę tu pancerze idą po wierzchu i to... I to...
Ale to tylko kawałek.
I... No ale masz, tu idzie po wierzchu i tu się chowa w ramę.
No, czyli to jest niebezpieczne.
I co? Ja pojadę na, <clears throat> na niedźwiedzie, pojadę takim o, jak złapię.
No, to właśnie, a ty, ty polujesz na niedźwiedzie?
Nie, z aparatem tylko.
O, rozumiem.
Nie można strzelać.
Rozumiem.
Widelec też jest karbonowy.
No, generalnie to jest od strony takiej specyfikacji, to jest dość fajny rower, przy czym on tak naprawdę jest w cenie jakiegoś Procalibra dziewięć siedem, dziewięć osiem nawet.
No on dziewięć siedem, do dziewięć osiem jeszcze brakuje kawałek.
No dziewięć siedem nowego, dwa dwadzieścia, dwadzieścia trzy. Osprzętowo jakoś y, chyba super mocno od niego nie odstaje, przy czym ma prostszą konstrukcję, bo nie ma amortyzatora.
No właśnie.
No tutaj, tam jest jeszcze ten kokpit taki aero i tak dalej. No ale wyobraźmy sobie jedną rzecz. Wyprodukowanie takiego roweru, których się sprzedaje rocznie kilka, tak naprawdę u nas się sprzedaje dosłownie kilka sztuk, yy, a prokalibrów, a prokalibrów chciał nie chciał kilkadziesiąt się sprzedaje.
Stany to dziwny kraj. Jedyna rzecz tu na plus to widzę tak. Rączki S I i manetka podwieszona na, matchma-, na matchmakerze.
Tak, S I... To się matchmaker, no to z angielskiego coś jeszcze potrafisz?
To troszkę tak, sztyca tam jest wajcha. To tu jeszcze mnie.
Co to znaczy sztyca, tam jest wajcha, bo jakby ja twojej nomenklatury technicznej czasem nie łapię.
Tu, tu jest sztyca, a tam wajcha jest do tego i to tiku tiku robi, bo ja chory.
Czyli, że manetka, tak? Rozumiem. A, a ty też tylko piku robisz? Czy jak chory, nie?
Mm, teraz chory to nie.
O, rozumiem, rozumiem.
Tylko pizzę wczoraj zjadłem, to już jest lepiej.
Okej. Czyli generalnie taka podpowiedź może, że ktoś jest chory, to pizza. To też takie podlaskie zalecenie jakieś?
To apetyt wraca, tak. Zalecenie jest takie. Można się nacierać jeszcze nią, ale to niewiele pomaga.
Pizzą się nacierać.
Uuu, choroba jasna.
Dobra, ale tak śmiechy, chichy.
To, za, to, to, to powiem ci, że to troszkę za dużo informacji jak na dzisiejszy odcinek.
Słuchaj, większość ludzi nie przyswaja tyle informacji, co w wiadomościach też nie podają. Mogli dać tak naprawdę tu jeszcze kierę o średnicy trzydzieści pięć, bo jest tak naprawdę, biednie wygląda ta kiera.
Czemu?
Bo jest cienka.
No tak, dożyliśmy czasów, gdzie ten standard szerszy, trzydzieści cztery i coś tam.
trzydzieści pięć, a to jest trzydzieści jeden i osiem.
No to w sensie, że trzydzieści jeden i osiem już jest cienkie, gdzie jest to standard ten mocniejszy.
No ale tamten by ten, ten fajnie wygląda.
Tak, i co by tu jeszcze...
Mnie tylko zastanawia jedna rzecz. Znaczy ja wiem, ile kosztuje, ile kosztuje dętka do tego i opona.
Mhm. No.
Ja wiem, ile dętka kosztuje.
A, czyli to tak cię interesuje, ale jednak wiesz.
Interesuje, wiem, ale nie wiem, ile opona. Możesz sprawdzić. Ja wiem, ile dętka kosztuje.
Ile dętka?
sto złotych.
No i co? Rower za dwadzieścia tysięcy to dętka za sto złotych.
Dwie dętki, dwie opony mamy.
Czyli wiesz, ile kosztuje opona?
Tak.
A można dwie cienkie, dwie zwykłe dętki koło siebie skleić taśmą.
Jak ty dwie zwykłe dętki włożysz? Jak masz tylko jeden otwór na wentyl, no felcik.
pięćset pięćdziesiąt dziewięć.
O, więcej.
Czyli tysiąc dwieście.
O.
No ale kto ci kupuje, przybije opony? Dwie naraz, dętki dwie naraz.
tysiąc dwieście to ja do Wolwiaka kupię opony.
Cztery?
A on jeździ?
No. Ale ja tylko chciałem y, taką jedną rzecz zauważyć, że jak włożysz ten rower do twojego Volvo, to potroisz wartość auta.
No w sumie tak. Nie, nie, nie. Nie, ostatnio grube naprawy poszły tam.
A myślałem, że zatankowałeś.
A.
Tyle poszło w naprawy.
<laughs> Na dwie ręce musisz pokazywać?
Ale to set czy tysięcy?
Tysięcy. Jak dwa...
A za, a za ile ty kupiłeś to auto?
To dawno było.
Ale za ile?
Jak brałem z salonu, to pięć siedemset.
Z salonu.
Czyli naprawy wyniosły więcej niż wartość twojego auta, jakie kupowałeś.
Ja ci powiem... Ja ci powiem tak.
Dobra, nie o tym program, Tomek. Może, może my kiedyś nagramy cykl, o dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć, cykl o samochodach, że ty taki samochodziarz byś pokazał top swoich najciekawszych samochodów, które ty uważasz za fajne. Hmm?
Jednego już nie mam.
<laughs> Dobra, weź, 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 weź. Co jeszcze można by powiedzieć ciekawego o samym rowerze? To ja powiem tyle. O, obręcze przygotowała firma bardzo kiedyś fajna, Sunringle.
Co ten słoneczny... Słoneczny, ja wiem, ale ten słoneczny.
Nie, sło, nie słoneczny wyścig, bo jest Sunrace, a to jest Sunringle. Nie wiem, czy one są powiązane.
A Ringel to co to?
Ringle bells, ringle bells. Nie, nie wiem.
Ale ja ci powiem sztuczkę.
No.
Kiedyś na maratonach hersowych przyjeżdżał pan z Białorusi na fatbajku, na kołach dwadzieścia sześć miał koła karbonowe tam wrzucone za dziesięć tysięcy.
No.
To było dziesięć lat temu.
Tak. A ja ci powiem jeszcze sztuczkę kiedyś. Generalnie Białoruś i tereny wschodnie kupowało od nas bardzo dużo fatbike'ów i skala. Kiedyś jeszcze za starej władzy w Specu My kupowaliśmy rocznie fatbike'ów trzydzieści do pięćdziesięciu sztuk, gdzie sprzedaż w całej Polsce wynosiła o pięć więcej.
Myślę, że to na Moskwę szło wszystko.
I kiedyś, i kiedyś przyszło zapytanie z centrali z Holandii do Speca, co to tam za zielony punkt na mapie, <laughs> który kupuje większość rowerów z całej, z całej Europy. To wszystko szło gdzieś tam dalej, ale z ciekawości warto zwrócić uwagę, jak szeroka jest piasta. Ja mam wrażenie...
Musi być taka szeroka, wiesz?
No musi być, no. Ale też zobacz, jak tutaj ładnie zabezpieczony wideo jest.
A ja ci co, tam jest gumka taka też, armor chyba.
Ale wiesz, o co chodzi, że zobacz, że to za... To nie jest tak, że to tak zrobione byle jak, tylko tutaj przez takie elementy widać, że to tak dopieszczone jest.
Mogli dać grubszą ramę. A ja widzę jeszcze jeden plus. Jeszcze jeden plus.
Tak?
Pan John Burke w końcu pomyślał, tu jest koronka trzydzieści, tak jak mówiliśmy, da się wstawić większą, trzydzieści cztery.
No. No. Myślisz, że on znowu oglądał nasze, wy...
Myślę, że on ogląda po cichaczu.
nasze wypociny, włącza sobie translator.
On by chciał tak nagrywać. Tylko cojones nie ma.
Trek raz do roku robił Win the Season, czyli taki serię filmów, gdzie tam mówi jakieś swoje spostrzeżenia. To może pan Dżurk... Dżurk? John Burk, Dżurk.
Durk, Durk?
To taka, taki skrót. Pan Dżurk przyjedzie i my coś nagramy, może podpowiemy mu, co?
Burke. John Burke.
Byś jakieś uwagi mógł przekazać pewnie do rowerów.
Po polsku musiałby się nauczyć.
Dobra, kochani, będziemy kończyć. Daj, dajcie znać, co myślicie o czerwonym potworze, bo chyba tak można go nazwać.
Ta, a czy on czerwony tak?
Coś powiedziałbyś jeszcze ciekawego?
Nie, ale od Srema, tak.
Hamulce, hamulce SRAM, level T L,
To, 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 to. Tu ma jeszcze takie te.
to, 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 to.
Nie, to jest regulacja haków chyba można, yy, z tego co dobrze mniemam, je chyba można przybliżyć te koło albo odsunąć.
Czyli ma zmienną geometrię.
No.
Tak, i tak naprawdę, słuchajcie, to jest fajny rower jako ciekawostka dla ludzi, którzy chcą się wyróżniać, dla ludzi, którzy jeżdżą w terenie, a jeszcze cena dziewiętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
I co tu by... Ja po Lipowej lubiłem jeździć fatbike'iem.
A ja lubiłem nim jeździć naprawdę po Pietraszach, po lesie.
E, tam ludzi nie ma i nie widzą cię.
Ale tak, na tym rowerze to prawda, przypomniałeś mi, jak dużo ludzi zaczepia, jak jedziesz Cannondale'em z Leftim, to tym zaczepia jeszcze więcej, bo nie zdarzyło mi się przejechać nim przez miasto, nie zostać zaczepionym przez kogoś i o panie, panie, o Jezu, co to, co to, co to.
Tak. No. Tak. Albo po, przy witrynach się poprzyglądać, jak jedziesz. I teraz tyrkamy jeszcze, nie?
Dzień tyrkamy i ważymy.
Jeszcze nie.
A masz wagę? Dawaj wagę, ja zatyrkam.
Ja tyrkam.
Nie, daj wagę. Ej!
Ładnie tyrka.
Bardzo ładnie. To jest te tyrkanie, którego kolarze poszukują i potrzebują.
Zgadujcie ile.
My finger is on the button.
trzynaście.
I z ile?
Jak tutaj opona waży tyle, co normalne koła w rowerze.
czternaście dwieście osiemdziesiąt. Ja trzymam wagę, trzymam jej nogi. Nie widzę.
trzynaście pięćset.
Te?
Niecałe, no.
Kyrie eleison. On na takich gumach waży mniej od jakiegoś Marlina siódemki.
No. No. Ale w cenie Marlina siódemki mógłbyś mieć cztery.
Ty. W cenie tego miałbym cztery Marliny siódemki.
Tak, tak.
W sumie jest to wyjście, miałbym prawie.
I co byś wybrał? Cztery Marliny czy jednego takiego? Ja od razu wybrałbym taki.
Dogadałbym się. Dogadałbym się, wziąłbym pięć Marlinów. Na każdy dzień tygodnia miałbym Marlina.
Dzień tygodnia ma siedem. Pa!
Pa, u mnie pięć.
Tydzień tygodnia ma siedem dni.
Tydzień tygodnia?
Uuu, pa!
Co on się podoba dla mnie, ale nerki bym nie sprzedał dla niego. Ale jest to nietuzinkowy rower. Dlatego dam go tutaj. Chociaż znów magnesy od Niemców.
On, duże koła, to nisko go powieś.
Myślisz?
No to wiesz, ciężko, ciężkie koła, duże koła to...
No tak, to tak, o. Tu go damy. I zdjęcie jakieś takie ciężkie. Ale generalnie <clears throat> to tu. Generalnie to bardzo fajny rower. Na razie, pa.
Dobra, będziemy kończyć. Dajcie znać, czy się podobało.
Eee.
Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby.
Lajki, suby, rowery na platformach.